Jak wygląda kondycja polskiego biznesu po dwa tysiące dwudziestym roku? Jakie są nastroje i opinie polskich przedsiębiorców? Sprawdziliśmy to wszystko w trzeciej już edycji naszego badania inFakt Index. Umówmy się, poprzedni rok nie był najlepszym rokiem pod słońcem, w szczególności jeśli chodzi o osoby prowadzące działalność gospodarczą w Polsce. Dlatego też chcieliśmy sprawdzić w naszym badaniu, jaki jest stan polskich firm po dwa tysiące dwudziestym roku. Badanie tworzymy co roku już od trzech lat wspólnie z agencją badawczą A R C Rynek i Opinia i w badaniu zawarty jest nasz autorski wskaźnik Indeks inFakt, który obrazuje, w jakim stanie są polskie firmy. W tym roku wskaźnik ten po raz pierwszy przyjął ujemną wartość i wynosi ona minus dziesięć i sześć dziesiątych punkta. Wskaźnik może przyjmować różne wartości od minus sto do plus sto, gdzie minus sto oznacza skrajny pesymizm wśród przedsiębiorców, a plus sto skrajny optymizm. Wskaźnik ten składa się z czterech czynników i są to łatwość prowadzenia działalności gospodarczej, zmiana kondycji finansowej w ostatnim roku, spodziewana zmiana kondycji finansowej w bieżącym roku i satysfakcja z prowadzonej działalności. I jeśli porównamy sobie wyniki z tego roku do lat poprzednich, czyli dwa tysiące dziewiętnasty i dwa tysiące osiemnasty, to zauważymy spadek we wszystkich kategoriach poza jedną, czyli satysfakcją z prowadzonej działalności. Także pomimo coraz większych utrudnień w prowadzeniu firmy, pomimo pogarszającej się sytuacji finansowej i pomimo też nie najlepszych prognoz na poprawę tej sytuacji, satysfakcja z prowadzenia działalności w Polsce z roku na rok rośnie. Można by tutaj nawet pokusić się o stwierdzenie, że to właśnie dzięki tej satysfakcji z prowadzenia działalności indeks inFakt w tym roku wynosi tylko minus dziesięć i sześć dziesiątych punkta. Ale zobaczmy, jak dokładnie wyglądają odczucia polskich przedsiębiorców, którzy na co dzień prowadzą działalność w Polsce. Tutaj, jeśli spojrzymy tylko na mikrofirmy, czyli firmy zatrudniające do dziewięciu pracowników, to aż siedemdziesiąt trzy procent właścicieli mikrofirm deklaruje, że prowadzenie firmy daje im satysfakcję. W dwa tysiące dziewiętnastym roku było to sześćdziesiąt cztery procent, a w dwa tysiące osiemnastym nieco ponad połowa, czyli pięćdziesiąt sześć procent. Natomiast właśnie, co ciekawe, tak samo jak rośnie ta satysfakcja, tak samo, e, rośnie też wrażenie, e, trudności związanych z prowadzeniem, e, działalności. Tutaj aż trzy czwarte wszystkich ankietowanych w tym roku przyznaje, że w Polsce trudno jest prowadzić działalność gospodarczą. W dwa tysiące dziewiętnastym mieliśmy ten wskaźnik na poziomie sześćdziesięciu procent, a w dwa tysiące osiemnastym na poziomie pięćdziesięciu pięciu procent. Skąd zatem może wynikać ta wysoka satysfakcja wśród przedsiębiorców? No, wygląda na to, że w głównej mierze z potrzeby samorealizacji i niezależności.
Tutaj zobaczymy, że trzy pierwsze odpowiedzi mają wspólny albo bardzo podobny mianownik. Przedsiębiorca chce kierować własnym życiem, chce robić to, co lubi i przy tym wszystkim się realizuje. Zarobki pojawiają się dopiero na czwartym miejscu, ale warto też zwrócić tutaj uwagę na miejsce piąte, gdzie właściciele małych firm, czyli zatrudniających od dziesięciu do czterdziestu dziewięciu pracowników, deklarują dodatkowo, że dobrze odnajdują się w sytuacji, w której mogą kierować innymi ludźmi. I jak zerkniemy do kolejnego pytania o największe wady z prowadzenia działalności, to zobaczymy też, że ci sami właściciele małych firm aż w czterdziestu czterech procentach przyznają, że towarzyszy im poczucie odpowiedzialności za innych. Także ta chęć kierowania innymi ludźmi nie oznacza wcale, że właścicielom tych firm na ludziach nie zależy. Martwi ich to, jak podejmowane przez nich decyzje wpływają na losy ludzi, z którymi pracują. Mikroprzedsiębiorców natomiast w większym stopniu dotyka niepewność związana z prowadzoną działalnością. Nie wiedzą, czy będą mieli zlecenia, czy firma będzie prosperować i czy uda im się zarobić. A to już w rezultacie powoduje u nich większy stres związany z prowadzoną działalnością. Jeśli chodzi o największe utrudnienia w prowadzeniu działalności, to te odpowiedzi padają w każdej edycji naszego badania i są to w głównej mierze wysokie składki ZUS. Widzimy tutaj, że częściej wskazują na nie mikroprzedsiębiorcy niż właściciele małych firm. Mamy też wysokie podatki, stopień skomplikowania tych podatków i prawa podatkowego, ale zdecydowanie wyżej w tym roku niż poprzednio mamy często zmieniające się przepisy. I jest to właściwie zrozumiałe, bo sytuacja w dwa tysiące dwudziestym roku była mocno dynamiczna. Z perspektywy przedsiębiorców nie zawsze było jasne, z czego mogę skorzystać, jak mam z tego skorzystać i co dokładnie powinienem zrobić, żeby ubiegać się o pomoc. Zapytaliśmy też przedsiębiorców o to, jak sytuacja pandemiczna wpłynęła na funkcjonowanie ich firm i tutaj jeśli chodzi o skorzystanie z pomocy rządowej, to okazuje się, że aż siedemdziesiąt sześć procent wszystkich osób ankietowanych odpowiedziało, że skorzystało z pomocy państwowej, czyli wszelkiego rodzaju tarcz antykryzysowych, finansowych czy innych dofinansowań. Trzy czwarte mikro i małych firm skorzystało ze zwolnienia z opłacania składek ZUS. Małe firmy również w ponad trzech czwartych otrzymały pomoc w ramach tarczy finansowej P F R. Mikropożyczka i dotacja w wysokości pięć tysięcy złotych były najczęstszym wyborem, jak można by się spodziewać wśród mikroprzedsiębiorców i podobnie, choć jednak z mniejszym zainteresowaniem świadczenie postojowe. Pandemia wymusiła też na polskich przedsiębiorcach konkretne działania i tutaj jako te dwa największe wskazane zostały konieczność redukcji kosztów i zmniejszenia inwestycji. Co piąty przedsiębiorca deklaruje, że musiał zmniejszyć wynagrodzenie swoim pracownikom.
Ale jak zerkniemy na dalsze pozycje w odpowiedziach na to pytanie, to zauważymy również ciekawą informację, że w przypadku właścicieli małych firm osiemnaście procent z nich rekrutowało w trakcie pandemii, a dwadzieścia dwa procent ankietowanych również zwiększyło wynagrodzenia pracowników. Także mamy tutaj część firm, które w trakcie pandemii zwiększały wynagrodzenia. I wynik ten jest na pewno otwarty na interpretacje i różne hipotezy. Być może wzrost wynagrodzeń następował niezależnie od pandemii, ze względu na to, że wynagrodzenia z roku na rok rosną. A może wynikało to po prostu z większego zapotrzebowania na specjalistów z branż I T, e-commerce'u albo digital marketingu. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie odczucia na ten temat. Mówiąc o działaniach wymuszonych przez pandemię, nie sposób też nie wspomnieć o tym, jak cała ta sytuacja wpłynęła na funkcjonowanie polskich firm w internecie, czyli online. I tutaj aż trzydzieści siedem procent przedsiębiorców przyznaje, że ich obecność w internecie i korzystanie z rozwiązań internetowych zwiększyły się w efekcie pandemii. Małe firmy zaczęły zdecydowanie częściej kontaktować się z urzędami drogą elektroniczną i można by nawet powiedzieć, że część tego była pewnie wymuszona nawet ze strony urzędów, dlatego że niektóre wnioski można było złożyć tylko drogą elektroniczną. Ponad połowa mikrofirm przeniosła swoją codzienną pracę do internetu i dosyć niewielki odsetek, bo tylko jedenaście procent mikro i czternaście procent małych firm przeprowadzało swoje procesy rekrutacyjne online. I na zakończenie, jak zerkniemy na prognozy przedsiębiorców na ten rok, to tutaj również nie napawają one specjalnym optymizmem, jako że czterdzieści cztery procent przedsiębiorców nie przewiduje, żeby ich sytuacja w tym roku się polepszyła, natomiast takiej pozytywnej zmiany spodziewa się co czwarty przedsiębiorca. Zachęcamy serdecznie do pobrania pełnego raportu z naszego badania. Jest dostępny na naszej stronie, do której link znajdziecie w opisie tego filmu poniżej. I dajcie też znać, czy niektóre z tych wyników Was zaskoczyły w komentarzu.